No i tak to drzewo rośnie 40 lat, a za pół godziny już nie ma.
Nie mamy.
Staje się drewnem.
Tak.
To pan miał tutaj okazję tego posadzić własnymi rękami.
Tak, to było takie małe.
No ale wtedy pan nie myślał, że to... Nie myślał pan, że to będzie takie urośnie wielkie.
Ale kto by pomyślał, że tak urośnie?
No, rośnie wszystko, no.
Ale nie tyle.
Za komuny pozwalano sadzić.
A byle gdzie.
Byle gdzie.
A, bo to przecież ja jak się tu prowadziłem, to rany boskie. Wie pan co to było? Sama glina, nic więcej.
No. Teraz nie pozwalają sadzić nic.
Nie, nie, teraz tylko spółdzielnia wsadza.
Nie, nie wolno.
Aha. Komuna teraz wycina wszystko.
A co oni tu posadzą, to już jest spółdzielni sprawa.
No ale to było za blisko posadzone też, słowem drogą.
No oczywiście, jak huragan czy coś, to pójdzie albo na samochód, albo na blok.
No ale tu, że igły wam leciały na
Tak,
A,
balkon.
bardzo. I to są siatki i tutaj, a jeszcze z góry wszystko rzucają tutaj,
pierony tu były.
Mhm.
wszystko.
No.
To tylko im się żywnie podoba, bo nie ma koszów.
No. No. No i tak. Z tym na górze tam nie przeszkadzało na samej górze.
A no i mnie, bo najlepiej kupić orzechy, otegować, śliwki i rzucać komuś
Albo śliwki.
A, no.
tu na dół. Przez balkon.
Tak, bo ja od wiosny do jesieni tu sprzątam.
Tak, tak.
Mhm.
To najlepiej komuś tak wrzucić.
No tak to. I staje, drzewo rośnie 40 lat, a za po pół godzinie staje się drewnem.
Tak.
Bo z chwilą ścięcia już jest, nie jest drzewo, tylko drewno się staje.
Nie ma, tak.
No i będzie na opał czy na jakieś inne rzeczy.
No oczywiście, komuś się przyda.
Ale ktoś musiał zapłacić za ścięcie. Spółdzielnia, nie znasz z tych opłat, co za członkowie płacą.
Tak. Albo Urząd Miasta.
No nie, nie, to jest właściciel.
Tak, bo to szło to było zgłaszane do spółdzielni, spółdzielnia oczywiście do Urzędu Miasta i
No musiało zezwolenie.
Tak.
zezwolenie, tak, tak, to by nie wycięli.
No to pewnie.
Nie, nie, bo to...
I to przyszło pismo,
Bo jakby się złamało samo, to wtedy...
Tak.
no to już spółdzielnia się tym zajmuje. Ale to na pewno też pójdzie do wycięcia, bo to też pęka całe, z tyłu.
A, tamte małe jakieś tam, nie, też te duże.
No to też na pewno pójdzie, bo to...
No to dobrze, chociaż jeszcze ogródek został, ogródek pozwalają mieć.
I jakieś robaki tam tylko są.
Tak, tylko trzeba robić, żona musi robić sama, a powinna spółdzielnia za to płacić.
A no.
No.
Nie, to oni chcą, żeby im płacić, bo pani wykorzystuje ich ziemię.
No.
Ale jest ładnie przed blokiem.
To się powinno... Za użytkowanie się powinno płacić jeszcze.
Tośmy dawniej
Za użytkowanie ogrodu trzeba płacić tam, gdzie są działki.
dostawali, jak były kwiaty, mama moja żyła, sadzała kwiaty, to dostaliśmy przecież te ze spółdzielni, że najlepszy ogródek był tutaj.
Nagrodę. Aha.
Tak?
Dzień dobry. Dzień dobry.
No to dobrze. To dalszy etap za chwilę się odbędzie.
Całkowitego ścięcia.
Całkowite, a jeszcze korzenie zostaną na pamiątkę wam.
A to proszę to już.